Aleksandra Jaros, Bankier T V, witam Państwa serdecznie. A dzisiaj ze mną w studiu jest Pani Izabela Sadowska, prezes firmy Lubimy Czytać. Pani Izabelo, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj z Panią Izabelą porozmawiamy zarówno o firmie, ale też i o dotacjach, bo firma była jednym z beneficjentów programów osiem jeden. Ale na początek, Pani Izabelo, proszę powiedzieć, jak to jest? Polacy lubią czytać?
No jak się okazuje, lubią. <laughs> Jak się okazuje, lubią i, i sukces portalu lubimy czytać kropka p l faktycznie wskazuje na to, że nawet jeżeli Polacy nie czytają dużo, to grupa czytelników jest na tyle wystarczająca, że można dla nich i z nimi robić rewelacyjne rzeczy.
A proszę powiedzieć jeszcze kilka zdań o samej firmie. Czym się zajmuje, jakie usługi mm, można u Was znaleźć?
Lubimy Czytać jest serwisem społecznościowym dla miłośników książek, czyli ym, troszeczkę tak jak serwis Filmweb na rynku filmu, tak Lubimy Czytać na rynku książki. Czyli użytkownicy zakładają własne konta, mają swoje wirtualne biblioteczki, do których dodają książki, które chcą przeczytać, przeczytali, książki oceniają, piszą recenzje, ym, rozmawiają, dyskutują o książkach. My też mamy redakcję, która ym, wszystkie aktualności ze świata książek użytkownikom przedstawia, pisze, przeprowadzamy wywiady z autorami. Użytkownicy również przeprowadzają wywiady z autorami, zadają pytania autorom. Obejmujemy patronatem zarówno książki, jak i wydarzenia na rynku książki, więc jest to taka aktywna społeczność książkowa.
A czy wypożyczacie także książki? Można u Was y, znaleźć pozycje i w formie e-booka?
To jest tak, że Lubimy Czytać ani nie sprzedaje książek, ani nie wypożycza książek. Lubimy Czytać jest tylko bazą książek i informacji o książkach. Więc użytkownicy u nas wchodząc mają informacje o danej książce, kto wydał, w jakim roku, autora, tak, numer I S B N, wydawnictwa. Następnie czytają opinie, recenzje, mogą książkę ocenić i mają także porównywarkę cen książek. W związku z tym mamy taki boks, gdzie kupić i tam w tym boksie można porównać ceny, w której księgarni, czy e-book, czy audiobook, czy książka papierowa, ile kosztuje i później już przekierowanie jest do danej księgarni, więc my nie sprzedajemy książek.
Mhm. To jest taka dobra informacja właśnie, jeżeli chodzi o porównywanie samych cen. A proszę powiedzieć, od jakiego czasu działacie?
Serwis, serwis sam na rynku działa od końca dwa tysiące dziewiątego roku. Styczeń dwa tysiące dziesiątego, aczkolwiek dopiero spółka jako taka została założona w styczniu dwa tysiące jedenastego roku.
I jak się serwis rozwijał od początku?
I serwis rozwijał się tak, że w dwa tysiące jedenastym roku, jak zakładaliśmy spółkę, miał około trzydzieści tysięcy zarejestrowanych użytkowników. I, i w tej chwili tych zarejestrowanych użytkowników mamy dwieście osiemdziesiąt tysięcy, więc rozwija się bardzo, bardzo szybko i bardzo dużo.
Bardzo dużo.
W unikalnych użytkowników w miesiącu zagląda do nas już prawie dwa miliony. Więc to jest, to jest tak, że lubimy czytać faktycznie jest takim sukcesem i sukcesem to jest potwierdzenie, to jest sukces fenomenalnego zespołu i świetnych użytkowników, którzy są bardzo zaangażowani w, w rozwój samego serwisu.
Sukces. To jest potwierdzenie tego. Mhm. A jeżeli chodzi o P A R P i o dotacje, które uzyskaliście, co to był za projekt? Na co dostaliście dofinansowanie?
Dofinansowanie dostaliśmy na przeniesienie serwisu Lubimy Czytać na wersję mobilną, czyli na aplikację mobilną, na system iOS, Android i na Windows Phone.
Czyli teraz y, każdy, kto ma telefon z internetem, może z takiej aplikacji skorzystać?
Jak najbardziej. To jest też tak, że aplikacja troszeczkę różni się od, od samego serwisu.
Mhm.
Główną, głównym atutem aplikacji jest to, że można wy, wyszukiwać zdjęcia za pomocą okładek książek. Tak? Czyli jesteśmy na przykład, nie wiem, w księgarni, czy w bibliotece, czy ktoś gdzieś czyta jakąś ciekawą książkę. My, mając aplikację Lubimy Czytać, robimy zdjęcie książki, okładki i ta książka zostaje wyszukiwana w bazie i my wówczas możemy sobie zobaczyć, jak jest oceniona, przeczytać recenzje, opinie innych użytkowników i porównać jej ceny w różnych księgarniach internetowych i stacjonarnych.
A co jeszcze, mhm. Co jeszcze możemy zrobić z tą aplikacją? Czemu ona służy?
Aplikacja, aplikacja przede wszystkim y, ma dwie funkcjonalności. Jedna to jest właśnie porównywanie, porównywanie cen książek, y, czytanie opinii i, i recenzji użytkowników. Druga to jest dla użytkowników y, zalogowanych, którzy posiadają konto w serwisie. Y, Mogą takie książki katalogowa- katalogować sobie, tak? Tworzyć własny katalog, czyli na przykład jak znajdą jakąś książkę ciekawą, dodają daną książkę na swoją półkę, że chcą książkę przeczytać, czy zamierzają ją kupić, tak? Więc to jest katalogowanie własnych takich, um, robienie własnych wirtualnych biblioteczek.
Czy macie jakieś projekty jeszcze w planach na najbliższy czas?
No, my projektów to <laughs> cały czas mamy sporo, ale jeżeli chodzi...
Jakieś ciekawostki, które mogłaby Pani zdradzić?
<laughs> No, mogę zdradzić. Mogę zdradzić, że pracujemy teraz bardzo intensywnie nad nowym layoutem serwisu, czyli będziemy troszeczkę zmieniać go wizualnie. Będziemy równocześnie ze zmianami wizualnymi, będą zmiany takie w funkcjonalności dla użytkowników, którzy, które, które już gdzieś tam są bardzo aktywnie optowane przez użytkowników, że, że chcą akurat dane zmiany. Także już wkrótce, już myślimy, że wrzesień, październik na pewno będą duże zmiany w Lubimy Czytać.
A teraz przechodząc jeszcze do dotacji, jak w ogóle zaczęła się Wasza przygoda z PARP-em?
Przygoda z PARP-em zaczęła się tak, że musieliśmy poszukać jakiegoś inwestora, aby otrzymać pieniądze na wykonanie aplikacji mobilnych. I to był jakiś pierwszy pomysł, który, który, który przyszedł mi do głowy, że faktycznie trzeba zacząć od spróbować otrzymać dotację, a jak się dotacja nie uda, jak gdybyśmy jej nie dostali, to dopiero wtedy byśmy szukali innych inwestorów. Ale okazało się, że, że dotację otrzymaliśmy za pierwszym razem, co też było jakaś osoba, która chyba lubiła czytać bardzo, <laughs> musiała oceniać nasz projekt. I, i faktycznie to, to się tak potoczyło, że w dwa tysiące jedenastym roku pod koniec dostaliśmy informację o tym, że, że otrzymaliśmy dotację.
Dobrze, a czy ciężko było przechodzić wszystkie te etapy kwalifikacji, składać wnioski? Czy tutaj nie mieliście żadnych problemów? Musieliście korzystać na przykład z firm zewnętrznych, żeby, żeby w ogóle wypełniać te wszystkie formularze, radzić sobie z całą papierologią?
Tak, to jest tak, że od razu na początku ja tylko i wyłącznie przygotowałam cały, cały projekt tego, jak aplikacja ma wyglądać. Opisałam i, i zgłosiłam się z tym do firmy, która zajmuje się dotacjami unijnymi, pozyskiwaniem tych dotacji unijnych. Oni przygotowali wniosek, oni złożyli ten wniosek i, i ja już tutaj w ogóle w tym nie uczestniczyłam. Oczywiście to wszystko przeczytałam, zaakceptowałam i, i koniec. Także tak, tak i tak samo w tej chwili przy, przy rozliczaniu dotacji pomaga nam firma.
A właśnie, jak teraz przy rozliczaniu, jak to wszystko przebiega?
Um, no przebiega to różnie, <laughs> bo, bo to jest tak, że faktycznie um, mnóstwo, y, są takie jakby dwa, dwie płaszczyzny. Jedna płaszczyzna to jest taka, że jest bardzo dużo y, dokumentów, które i bardzo duża taka szczegółowość sprawdzania wszystkich etapów. W tej chwili y, Lubimy Czytać y, otrzymało w ogóle y, projekt na dwa lata, tak? Czyli my kończymy projekt w styczniu dwa tysiące czternastego roku, w lutym dwa tysiące czternastego, więc w tej chwili jesteśmy po tak jakby po zamknięciu, dokładnie po zamknięciu, bo w piątek składaliśmy y, zamknięcie trzeciego etapu, czyli jeszcze jest przed nami zamknięcie trzeciego etapu, dokończenie y, i zamknięcie czwartego etapu. I to jest tak, że zamykanie pierwszego i drugiego etapu yy, i Szczegółowość wszystkich błędów wytykanych przez instytucję rozliczającą była tak zaskakująca dla mnie, że my na przykład no nie, nie spodziewałam się, że w momencie, kiedy, nie wiem, gdzieś w kodzie pojawi się drobny błąd, czy, czy nawet zostaną przestawione cyfry, czy literówka w słowie, która gdzieś tam się znalazła przy, przy rozliczaniu, powoduje to, że dostajemy, nie wiem, osiemdziesiąt siedemdziesiąt punktów do poprawy i na przykład trzeba poprawić kod, kod, kod pocztowy. No, także no, przyznam szczerze, że dla mnie to było wielkim zaskoczeniem. To, to jest z jednej strony, rozumiem to, że to musi być sprawdzane bardzo dokładnie, ale nie wiem, czy aż tak.
Czyli to uzyskanie dofinansowania, przejście wszystkich formalności początkowych, składanie wniosków to tak naprawdę jest połowa sukcesu, a później jeszcze
O, ja nie wiem, czy to nie, czy to jest w ogóle połowa sukcesu, to jest w ogóle pierwszy jakiś taki etap, mały etap.
mały etap.
Ja myślę, że połową sukcesu jest zamknięcie pierwszego etapu, tak? W momencie, kiedy my faktycznie już zaczynamy wiedzieć, jak to wygląda, kiedy, kiedy już yy, jesteśmy po kilku wizytach, akurat w przypadku Lubimy Czytać w Warpie, w Wielkopolskiej Agencji, więc i, i, i tam bardzo uprzejmi ludzie, którzy tam pracują, ale nam faktycznie wszystko, wszystko muszą tłumaczyć, że nie wiem, w momencie, kiedy jest literówka, to my musimy cały dokument poprawić. W momencie, kiedy jest e, zły kod napisany, na przykład na fakturze, to musimy wziąć potwierdzenie od prezesa spółki, którym płaciliśmy tą fakturą, że te fak- pieniądze faktycznie wpłynęły do tej spółki, więc to są takie rzeczy, których Nawet, nawet nie pomyślałam, że można o takie rzeczy pytać. Więc jest to mnóstwo czasu i faktycznie nikomu nie polecałabym tego, żeby rozliczał taką dotację sam, że faktycznie trzeba korzystać z firm, które się tym zajmują, które mają na to czas i które faktycznie będą tworzyć te, te wszystkie dokumenty, które trzeba, trzeba składać.
Ale warto było poświęcić ten czas.
Oczywiście, że warto. No, oczywiście, że warto, ponieważ w tej chwili na rynku mamy świetne aplikacje mobilne, no, które, które już, już mamy wprowadzone. Jest aplikacja Lubimy Czytać na iOS-a, na, na Androida i teraz w zeszłym miesiącu była premiera na Windows Phone'a. Aplikacje zostały bardzo dobrze przyjęte przez użytkowników. Oczywiście cały czas nad nimi pracujemy, ale, ale to jest to, czego byśmy nie mogli zrobić bez, bez tej dotacji unijnej, więc uważam, że faktycznie warto, ale trzeba być przygotowanym na, no, na mnóstwo pracy.
Czyli to był taki dosyć wyraźny zastrzyk, który poruszył Państwa firmę i pozwolił się rozwinąć.
Jak najbardziej. Z tym, że to jest też tak, że ten zastrzyk na pewno jest na początku, w momencie, kiedy dostajemy zaliczkę, a później trzeba liczyć się z tym, Że my musimy pokryć pieniądze, które nie wiadomo kiedy do nas wrócą, bo tych poprawek, proszę sobie wyobrazić, że na przykład jak pierwszy etap zamykaliśmy, czy drugi etap, dostaliśmy osiemdziesiąt punktów poprawek. Przeważnie to były punkty właśnie takie, takie banalne, takie trywialne, tak? W momencie, w którym, nie wiem, trzeba faktycznie poprawiać literówki albo jakieś kwoty, które się nie zgadzają o na przykład jeden grosz, nie? To są, to są tego, tego typu rzeczy. I I, i, i faktycznie tutaj um, Lubimy Czytać jest spółką, która nie zarabia, nie zarabia na tej e, dotacji, tak? Nie, nie było tak, że my musieliśmy pokrywać sobie dalsze, e, dalsze na przykład, e, nie wiem, działania z, z pieniędzy zarobionych z aplikacji, tylko to było tak, że my jesteśmy spółką, która zarabia w pieniądze w, również w internecie, jesteśmy z portalem społecznościowym, nie wiem, mamy różne modele współpracy z naszymi partnerami i, i z tego pokrywaliśmy sobie dalsze działania i dalsze y, produkcje aplikacji i dopiero w późniejszych etapach dostajemy ten, ten zwrot pieniędzy, więc to jest bardzo ważne i o, o tym trzeba pamiętać, że trzeba mieć to zaplecze finansowe, żeby tą na początku pokryć sobie.
Czyli to nie jest tak, że jest dotacja i już możemy być spokojni.
Oczywiście, bo tą dotację my nie dostajemy jej od razu. My, my musimy najpierw i musimy się trzymać terminarza, w związku z tym faktury muszą być wszystkie popłacone w danym czasie, tak? W tym, który my sobie założyliśmy gdzieś tam w planie dwa lata temu, więc to nie jest um, takie logistycznie ogarnąć to, że faktura musi być na przykład zapłacona, nie wiem, do, do końca maja na, na, dany, na daną część, tak? I później musimy mieć na to pieniądze, więc, więc a te pieniądze dopiero zostaniemy zwrócone post factum.
A jakie wskazówki miałaby Pani dla tych, którzy będą się starali jeszcze dofinansowanie już z punktu widzenia własnego, z doświadczenia?
To przede wszystkim faktycznie wykorzystać firmy, które nam w tym pomogą, bo tak samemu to, no to trzeba na pewno dużo się naczytać, żeby to wszystko przejść i, i dobrze zrobić. I, i to jest zaoszczędzenie czasu. To, to przede wszystkim. Po drugie, zdecydowanie pomyśleć o, o takim finansowaniu, takim długoterminowym, czy faktycznie w momencie, kiedy Unia będzie nam przesyłała te um, kilkadziesiąt poprawek, nam wystarczy pieniędzy na to, żeby pokrywać z własnych środków y, kolejne, kolejne faktury, które już trzeba, już trzeba płacić. No to są dwie takie główne, główne rzeczy, nad którymi trzeba się zastanowić, a resztę to warto.
A poza tym chyba trzeba wiedzieć też, czego się dokładnie chce. W tym przypadku to chyba była pasja, która kierowała.
Tak, to cały czas jest pasja. <laughs> To cały, to oczywiście ta pasja trwa i, i to jest tak, że te aplikacje, my wiemy, że użytkownicy z nich korzystają, więc to jest taki projekt, który nie zrobiliśmy i on nagle nie działa albo, albo coś, coś się z nim, rynek tego nie chwycił, tak?
Która trwa.
A, a tutaj mamy po kilka tysięcy pobrań każdej aplikacji, kilkanaście nawet, więc to jest, to jest sukces aplikacji również.
Trzymamy kciuki na dalszy rozwój, a my czytajmy książki.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pani Izabela Sadowska, lubimy czytać kropka p l.